Cześć, jestem Wiktoria i mam szesnaście lat. Od niedawna mieszkam w Zachodnim Przylądku. Przeprowadziliśmy się tu z rodziną około dwa miesiące temu. Już kilka dni po przeprowadzce zauważyłam dziewczyny jeżdżące konno. Zobaczyłam wówczas, jaką sprawia im to ogromną radość. Postanowiłam i ja spróbować jazdy konnej, jednak decyzja ta dojrzewała trochę czasu, ponieważ trochę się obawiałam. Pewnego dnia postanowiłam odwiedzić pobliską stajnię Złotych Liści. Ponieważ byłam wcześniej umówiona, instruktorka czekała na mnie w stajni. Gdy do niej podeszłam, głaskała pięknego, dużego konia, który patrzył jej głęboko w oczy. Od razu spostrzegłam to, czego jeszcze nigdy w życiu nie widziałam, czyli niezwykle silną więź między koniem a człowiekiem. Anna okazała się być miłą i ciepłą osobą. Podeszłyśmy do przygotowanego dla mnie konia, którym był siedmioletni wałach rasy fiordzkiej imieniem Bajer. Instruktorka z ogromną cierpliwością wyjaśniała mi podstawy jeździectwa. Po wyjściu ze stajni nadal z wielką uwagą słuchałam tego, co ma mi do powiedzenia Anna. Doszłam do wniosku, że jeśli będzie tak samo dobrze uczyć mnie jeździć, jak opowiada, to będzie super. Prowadząc Bajera, podeszłyśmy do stajennej przebieralni, gdzie założyłam mój jeździecki strój. Póki co mój ubiór różni się od profesjonalnego stroju jeźdźca, ale ponieważ jeszcze nie jestem przekonana, czy będę później jeździć konno, to, co aktualnie mam, musi mi wystarczyć. Gdy już byłam gotowa, ruszyłyśmy na padok położony za stajnią. Anna opowiadała mi o tym, jak cudowne są konie. Instruktorka mówiła o tym, jaki charakter ma Bajer oraz o historii koni tej rasy. Pozwoliła mi się w tym czasie oswoić z tym, że za chwilkę będę jeździć konno. Po krótkiej instrukcji od razu udało mi się wsiąść na konia. Zaczęłyśmy od spokojnej jazdy stępem. Z początku Anna była przy mnie, ponieważ byłam troszkę nieśmiała. Jednak później instruktorka spacerowała znacznie dalej od nas. Anna na tyle ufała Bajerowi, by puścić mnie samą bez lonży.
Przez pierwsze chwile jazdy byłam dość spięta, ale po radach Anny rozluźniłam się i wczułam w rytm konia. Anna zapoznała mnie z pomocami, które ułatwiają zapanować nad koniem podczas jazdy. Anna mówiła o ćwiczeniach, jakie powinni wykonać na koniu początkowi jeźdźcy. Poprosiła mnie, abym wykonała kilka z nich. Pierw musiałam odwrócić się maksymalnie w prawo, a następnie w lewo i dotknąć zad ręką. Później, siedząc w siodle, musiałam dotknąć uszu konia. Następnie musiałam dosięgnąć prawą ręką lewej stopy oraz odwrotnie.
Po rozgrzaniu konia pięciominutowym stępem przeszłyśmy do kłusa. Nie tylko ja byłam z siebie dumna, Anna bardzo mnie pochwaliła. Uświadomiła mnie, że kłus jest najtrudniejszym chodem konia, ponieważ wymaga od jeźdźca dużo zaangażowania, siły oraz umiejętności. Mimo to muszę przyznać, że było mi bardzo wygodnie, a Bajerek spokojnie i w równym tempie szedł naprzód. Dowiedziałam się też od Anny, że nie wszystkie konie są takie spokojne i wyrozumiałe. Bajerek jest tak zwanym koniem profesorem, który uczy nowych jeźdźców. Miałam szczęście, że trafiłam na wyrozumiałego nauczyciela oraz instruktorkę oczywiście. Po zakończonej lekcji poszłyśmy przed stajnię, gdzie zeszłam z konia. Anna pomogła mi go rozsiodłać oraz wziąć na uwiąz. Sama pobiegła po swojego konia, ponieważ miała w planach niespodziankę dla nas.
Czekałam z bajerkiem, aż Anna przyjdzie ze Stefanem. Stefan to dziesięcioletni wałach pełnej krwi angielskiej. Anna posiada go od źrebaka. Ponieważ końmi zajmuje się od lat, sama przygotowywała go do pracy pod siodłem. Niespodzianką okazał się spacer z końmi na pobliską plażę. Instruktorka chciała w ten sposób, bym oswoiła się z końmi, a także bym poznała okolicę. Tereny wokół stajni Złotych Liści są przepiękne. Czułam się jak w bajce. Podczas spaceru z końmi Anna opowiadała o historii tego miejsca. Po spacerze odprowadziłyśmy konie do stajni. Anna pomogła mi zdjąć ogłowie. Następnie pożegnałam się z Bajerem, a na koniec Anna pozwoliła mi pogłaskać jej konia Stefana.
Po pożegnaniu się z końmi porozmawiałyśmy jeszcze przez chwilkę, a ja zdecydowałam się umówić na kolejną jazdę. Jesteście ciekawi mojej kolejnej lekcji jazdy konnej? Jeśli tak, czekam na Wasze komentarze, łapki w górę oraz subskrypcje. Pa! Klikaj tę rozmowę.
Matko, gdzie była ta rozmowa? Rozmowa. Dobra.
Idź bardziej po prawej, po lewej stronie, bo ty idziesz prosto. Jesteśmy bardzo zorganizowane. Karin jeszcze w środek u mnie weszła. Co?
Tłumaczę.
To już miała... E, e! <laughs> Jaki zawrót! O, takie kółka małe rób. I se poszła.
Postać jest trudna do ogarnięcia.
Nie kusuj! Dobra.
A już.
Nie wiem.
Chciałaby. Galopować by się chciało na pierwszej lekcji.
No słuchaj. No słuchaj.
Oj. Proszę uważać, halo, proszę uważać. Do widzenia. Od, od kiedy takie ładne czaplaki plus owiki dają do jazdy rekreacyjnej?
Zamilcz. Teraz już.
No chyba
Co?
przesuwał mnie tego konia. Co? Ty u siebie też przesuwasz?
Co? <laughs> Tak.
Realistyczne to to. Tak.
No i tu idziemy prosto. I właśnie tutaj pójdziemy sobie, no.
W lewo czy prosto?
No tu w lewo albo prosto możemy iść, gdzieś tam wolisz. To w lewo czy prosto? W lewo. Dobra, pójdziemy plażą.
Pójdziemy na górę wtedy.
Nie, to idziemy prosto. <laughs>
O nie.
No. Idziesz, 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 idziesz.
O, <laughs> jeszcze ten mój.
Wiesz co, jeszcze raz popuściłam myszkę.
Ty, ale wstępie, moja droga. Co ty stoi?
Wiem, ale mów mi to. Słuchaj, najlepiej byłoby, gdybyś szła po prawej stronie, bo ty masz rękę u mnie podtegowaną, a ja chciałam żebyś pokaza- pokazać, że twój koń się ciebie słucha. Co?
Od początku.